Cześć, z tej strony Piotrek Andrusyna. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na podsumowanie wyniku portfela Moje IKE w roku 2023. Aktualna wartość portfela wynosi 125 105 zł. Suma moich wpłat to 79 950 zł, a aktualny niezrealizowany zysk portfela wynosi 45 320 zł i jak widać znajduje się w górnych swoich poziomach. Zacznijmy od stopy zwrotu. Tutaj stopa zwrotu widoczna w ujęciu rocznym, czyli tylko za rok 2023 i w tym 2023 roku portfel Moje IKE uzyskał według myFund stopę zwrotu na poziomie 54,33%. Dla porównania indeksy WIG 36,54 i sWIG 80 Total Return 36,66. Bardzo zbliżony poziom zarówno WIG-u, jak i sWIG-u 80, czyli te 36% i słabiej S&P 10,82%. Czyli po słabym 2022 roku, w roku 2023 mój portfel praktycznie cały czas znajdował się powyżej indeksów. Najbliżej mojego portfela, jeśli chodzi o wynik, zachowywał się indeks sWIG 80 Total Return. I patrząc na tą stopę zwrotu widzimy, że po dobrym początku roku, od praktycznie początku maja do listopada mieliśmy taki trend boczny na moim portfelu, a potem po wyborach portfel zaczął dynamicznie rosnąć, zwłaszcza te ostatnie półtora miesiąca to był bardzo dobry czas dla mojego portfela. W połowie roku ta stopa zwrotu wynosiła 37% z tego co pamiętam, żeby zakończyć właśnie na poziomie 54,33. Należy jednak podkreślić, że to był rok bardzo dobry ogólnie dla polskiej giełdy. Indeks WIG 36% to jest wynik, który no, trzeba powiedzieć, że na naszym rynku rzadko w przypadku szerokiego indeksu się zdarza. Spójrzmy jeszcze na stopę zwrotu w szerszym ujęciu od samego początku działania mojego portfela, czyli od marca 2019 roku. I tutaj na niebiesko widzimy indeks WIG, który radzi sobie słabo, jeśli spojrzymy właśnie w tak długim, blisko pięcioletnim ujęciu, to widzimy, że nawet do tej średniorocznej 10% kreski indeksowi WIG szerokiemu naszemu rynkowi brakuje jeszcze dość sporo i w tym czasie ta stopa zwrotu wynosi jedynie 30,5%. Także to podkreśla, jak wyjątkowy był ten ostatni rok dla WIG-u. Natomiast jeśli chodzi o mój portfel, to od początku działania portfela Moje IKE 141,24. Jeszcze troszkę do tych poziomów najwyższych z listopada 2021 roku brakuje. Wtedy było to 150, blisko 5% stopy zwrotu. Teraz 141, czyli kilkanaście punktów procentowych jeszcze dla portfela brakuje. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało na początku przyszłego roku. Natomiast trzeba podkreślić, że bardzo dobrze radzi sobie mniejszy z indeksów, czyli SWIG 80 Total Return, tutaj blisko 130% stopy zwrotu, co także jest świetnym wynikiem. Widzimy, że jeśli portfel by rósł, tak jak ja zakładałem, cały czas o te 10%, tak jak przebiega tutaj ta czarna kreska, to w tej chwili powinien być to poziom 57%, czyli widzimy, jak znacząco zarówno mój portfel, jak i SWIG 80 wyprzedzają to przyjęte dla mojego portfela chociażby założenie. I jeszcze S&P 76,23% stopy zwrotu od marca 2019. Do stopy zwrotu jeszcze wrócę, natomiast teraz chciałbym powiedzieć troszeczkę o tym, jaką rolę w tej stopie zwrotu odegrały w 2023 roku poszczególne spółki. I tak, pierwsza stopa zwrotu, najwyższa, została uzyskana przez iFirmę. Była to stopa zwrotu na poziomie 88%. Co ciekawe, bo spółka odegrała tak dużą rolę, mimo tego, że nastąpiła na jej akcjach duża korekta w związku ze słabszymi wynikami, kilkanaście procent z tego co sobie przypominam. Mimo wszystko spółka stale rośnie, wypłaca dywidendy, przez co tak dobry wynik dla portfela przez tę spółkę został osiągnięty. Druga ze spółek, które radziły sobie najlepiej w 2023 roku, to spółka Kenty, tutaj 68% stopy zwrotu i trzecie miejsce spółka Ferro, 51,2% stopy zwrotu. Ale to te, które były najlepsze, ale zwróćmy uwagę, że 49 Decora, 48 Asseco BS, 47 Neuca, dużo spółek kilkudziesięcioprocentowe stopy zwrotu uzyskały. A teraz odwrócimy tę tabelę, spójrzmy na antybohaterów, powiedzmy, Największa strata spółka Big Cheese Studio minus 44%. Kolejna spółka, która radziła sobie słabo, ale już dużo lepiej niż Big Cheese Studio, to Ten Square Games 18% na minusie i CD Projekt minus 10% na minusie. Widzimy, że gaming tutaj jako antybohaterowie portfela trzy pierwsze miejsca zdobyte. Ale jako ciekawostkę dodam tylko, że 11-bit Studios także minus 8 i później Delco minus 3, czyli na te 8 spółek, które zaliczyły stratę, aż 5 to przedstawiciele gamingu. Także można powiedzieć, że gaming radził sobie słabo. Ta branża nie była zbyt, zbyt dobra dla inwestorów, pomimo tego, że całościowo na giełdzie były wzrosty, to jednak spółki gamingowe radziły sobie słabo. I ciekawe, jak to teraz odczytywać, czy być może to się zmieni w kolejnym roku, być może to będzie właśnie czas dla spółek gamingowych lepszy. No, czas pokaże. Przejdę do tego elementu, który chyba wszyscy lubimy najbardziej, czyli dywidendy. I tak, w największym stopniu z dywidendy zwróciła się spółka PCC Rokita, która w tym roku także wypłaciła rekordową dywidendę, dzięki czemu 55% kwoty, którą wydałem na zakup akcji tej spółki, zwróciło się już w formie dywidend. Na drugim miejscu 34% zwrotu zainwestowanego kapitału w akcje i firmy. 34%. Kolejna pozycja 23%, czy tam mówiąc inaczej, w 23% zwróciło się Kenty, no i GPW także tam 23%, tylko nieco mniej niż Kenty. Idealną sytuacją będzie, jak któraś spółka zwróci się już w 100%, wtedy <laughs> teoretycznie można zostawić ją i w ogóle już nic nie robić, nie patrzeć i mieć darmowe aktywo, które przynosi jakieś tam stopy zwrotu. Spójrzmy jeszcze może na ten widok. Tutaj ostatni słupek pokazuje dywidendy, które zostały wypłacone z poszczególnych spółek w tym roku i widać najwięcej PCC Rokita 1747 zł z PCC Rokity. Kolejna spółka to Kenty 687 zł i na dalszym miejscu i firma 583 zł, co także podkreśla właśnie to, że ta spółka tak dużą rolę w tym portfelu, jeśli chodzi o stopę zwrotu, odegrała, bo także te wysokie dywidendy wpływają na te dobrą stopę zwrotu, którą ta spółka dla portfela przyniosła. No i jeszcze PZU nieznacznie mniej niż i firma 576 zł. Jeszcze szybciutko udział walorów w portfelu. Widać, że i firma właśnie jako jedyna spółka przekracza 10% udziału, stąd też tak duży wpływ ma na portfel i duża korekta na akcjach i firmy była także dużą korektą dla mojego portfela. Druga, jeśli chodzi o udział w portfelu spółka, to PZU. Tylko zarówno i firma, i PZU przekraczają 10 tysięcy nominalnie w moim portfelu. PZU głównie za sprawą ostatnich zwrotów. Nieśmiało zbliża się także do tych 10%. Później już jest mniej więcej wyrównany udział Ferrokentów. To się zmienia w zależności od właśnie wyceny akcji na rynku. Jeszcze szybka reklama. Pod filmem znajduje się link, dzięki któremu założysz konto w aplikacji myFund 20% taniej, ale także teraz jeszcze jedna świeżutka, nowa promocja. Nie miesiąc, a 2 miesiące otrzymasz gratis. Myślę, że są to bardzo dobre warunki. Link na dole. Średnioroczna stopa zwrotu pokazywana przez myFund dla mojego portfela wynosi 20,28%. Ja jednak samodzielnie, żeby nie być skazanym tylko na tę stopę zwrotu średnioroczną pokazywaną przez myFund, liczę to samodzielnie, przedstawię sposób, w jaki to robię. Obecny niezrealizowany zysk, czyli te 45 320 zł na tę chwilę, dzielę przez wpłaty, które wykonałem na swój rachunek, czyli 79 950 zł, co daje 56,68% stopy zwrotu liczonej właśnie tym sposobem. Jak wiemy, od marca 2019 roku minęło 58 miesięcy, czyli stopę zwrotu, która wyszła mi w ten sposób, te 56,68 dzielę na 58 miesięcy, co daje 0,98% na każdy miesiąc. Idąc dalej, mnożąc tą wartość dla każdego miesiąca razy 12, uzyskuję 11,72% średniorocznej stopy zwrotu. Być może ta metoda nie jest idealna, wielu o tym pisało, ale jest bardzo prosta i jednoznacznie obrazuje tę stopę zwrotu. Wolę także tym się posługiwać i tutaj ta wartość, jeśli przekracza 10%, to jestem z takiego faktu naprawdę zadowolony. Jeszcze pokażę może tutaj, korzystając z tej prezentacji, Stopę zwrotu z mojego portfela w porównaniu do SWIG 80 Total Return, ale już w takiej skali wieloletniej. Widzimy, że te 54%, które uzyskałem w tym roku, to jest identyczny wynik, jaki uzyskałem w roku 2021. Cieszy fakt, że w tym roku indeks SWIG 80 Total Return został pokonany. Zwłaszcza że w roku 2022 radził sobie znacznie lepiej. Suma dywidend w roku 2023 wyniosła niecałe 7 tysięcy, niecałe 5 zł brakło, żeby kwotę 7 tysięcy uzyskać. Natomiast pozytywnie zaskoczył mnie fakt, że ta kwota w odniesieniu do sumy dywidend uzyskanych w roku 2022 wzrosła aż o 62%. Przyznam szczerze, że przy mojej strategii, która zakłada stałe comiesięczne dopłaty do portfela, spodziewałem się, że jeszcze przez jakiś czas, nawet kilka lat, ta dynamika będzie spadała, natomiast tutaj cieszy fakt, że te 62% wzrosła. I możemy sobie policzyć, że przyjmując, że w roku 2024 ta kwota wzrośnie o 60%, wtedy mój portfel uzyskałby w roku 2024 sumę dywidend równą 11 200 zł. Kolejny slajd, tutaj także dane z myFund. Stosunek wartości wypłaconych dywidend do średniej wartości portfela. Bardzo cieszy fakt, że ten wskaźnik przekracza 6% i fajnie jakby ta tendencja wzrostowa utrzymała się w kolejnych latach, gdyż myślę, że będzie to miało znaczący wpływ dla stopy zwrotu, którym portfel będzie uzyskiwał. No i na koniec, jaki jest udział portfela Moje IKE we wszystkich moich inwestycjach, albo też jaka była zmiana tego udziału w odniesieniu do roku poprzedniego. Widzimy, że jeśli chodzi o główne moje aktywa nieruchomości, ten udział zmniejszył się z 95% na 90%, pomimo faktu, że ceny nieruchomości rosną i ja to także tutaj wliczyłem, to wzrost portfela Moje IKE spowodował, że udział portfela Moje IKE w moich wszystkich aktywach wzrósł z 4% na 7%. Jednak tym, co cieszy mnie najbardziej, to jest wzrost portfela amerykańskiego. Ten wzrost jest duży, on przekracza 3% z 1% na 3%. Także to jest rzecz, która mnie cieszy i którą z pewnością w przyszłych latach chcę także kontynuować. Jeśli chodzi o rok 2023, to jeszcze rozpocząłem inwestycje w metale szlachetne. Kupuję póki co srebrne monety bulionowe, jednak to są póki co tak nieduże pozycje, że nie ma sensu ich tutaj umieszczać. Natomiast ja dosyć dokładnie swoje monety opisuję na forum Inwestopolis. Na forum Inwestopolis także na bieżąco informuję o wszelkich wykonanych przeze mnie transakcjach. Opisuję tam także wyniki spółek i dużo więcej. Także jeśli ktoś ma ochotę dołączyć do społeczności, którą tworzę wspólnie z Bartkiem Szymą, Arturem Radomskim i Bartoszem Śmigielskim, link także do forum Inwestopolis znajduje się pod filmem. Tymczasem przejdźmy dalej. Kolejny slajd to jest grupa facebookowa Moje IKE Akcje Spółek Dywidendowych i grupa rozrosła się potężnie w ciągu jednego roku. Przybyło blisko 10 tysięcy członków. W tej chwili jest już nas 18 tysięcy, 18,5 tysiąca. Także tworzymy doskonałą, świetną społeczność. Zachęcam, jeśli ktoś w grupie jeszcze nie jest, także można dołączyć. Co miesiąc na grupie zamieszczam ankietę, gdzie użytkownicy, członkowie grupy wybierają spółki i zrobiłem takie podsumowanie tych ankiet. Za każde zwycięstwo spółki w ankiecie dawałem 3 punkty, za drugie miejsce 2 i za trzecie miejsce 1 punkt. Najwięcej punktów, licząc w ten sposób, zdobyła spółka Asbis, która aż 17 punktów zdobyła, także przez inwestorów, można powiedzieć, była przez cały rok najwyżej oceniana jako dobry wybór do długoterminowego portfela dywidendowego. Na drugim miejscu Orlen 13 punktów, cały czas niezmiennie Orlen dobrze oceniany przez inwestorów. I trzecie miejsce ex aequo Mobruk 12 punktów i Grupa Kęty także 12 punktów. I w tym miejscu podziękowanie dla Mateusza, Tomasza, Artura, Wojciecha i Piotrka za pomoc w prowadzeniu grupy. Myślę, że bez ich udziału to by się raczej nie udało utrzymać tego w należytym porządku, zwłaszcza że tych inwestorów faktycznie na grupie przybywa. No i na koniec nie mogę nie wspomnieć o ogólnopolskim badaniu inwestorów organizowanym przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych. I tak w kategorii grupy na Facebooku, grupa facebookowa Moje IKE Akcje Spółek Dywidendowych uzyskała 3 gwiazdki. 3 gwiazdki uzyskało jedynie 5 grup facebookowych, z czego jestem bardzo zadowolony, bardzo dumny. I tutaj jeszcze jedna sprawa. Mój kanał na YouTubie uzyskał jedną gwiazdkę w kategorii kanały na YouTubie o inwestowaniu, co także jest dla mnie dużym wyróżnieniem, ponieważ mój kanał pierwszy raz się znalazł. Myślę, że także dzięki temu, że inwestorzy wskazali mój kanał, dopisując go ręcznie, za co serdecznie dziękuję. Dziękuję także za wszystkie kciuki w górę i wszystkie subskrypcje, komentarze i rozmaite formy wsparcia kanału, chociażby poprzez korzystanie z moich linków partnerskich. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. A w tym roku będzie możliwa jeszcze jedna forma wsparcia kanału poprzez zakup kawy. Wszystkie środki, jakie uzyskam w ten sposób, będę przeznaczał na rozwój kanału.
Mam kilka pomysłów na przyszły rok, ale to zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Napisz swój wynik pod filmem, jaki udało Ci się w tym roku uzyskać, swoją stopę zwrotu, a także możesz wskazać spółki, które zaskoczyły Cię pozytywnie w tym roku i przyczyniły się do uzyskanego przez Ciebie wyniku. Życzę wszystkim w nowym roku jeszcze lepszego wyniku, chociaż może to być trudne, ale czas pokaże. I na koniec przypominam, że wszelkie treści, które publikuję, są moimi prywatnymi opiniami, nie są rekomendacjami i polecam stosować je w kategorii materiałów edukacyjnych, natomiast własne decyzje inwestycyjne popierać wykonanymi przez siebie analizami. Słyszymy się już niedługo, na początku stycznia, styczniowe zakupy. Do zobaczenia niedługo. Dzięki jeszcze raz i cześć!